Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na szóstej już edycji Nocy Zawodowców, którą Centrum Wsparcia Rzemiosła, Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Lesznie wraz z Zespołem Szkół Zawodowych w Rawiczu oraz Powiatem Rawickim organizuje właśnie na terenie tej szkoły. Bardzo sporo, zresztą sami zobaczycie za chwilę, co dla Was przygotowaliśmy. W każdym zakątku znajduje się coś ciekawego. To najpierw o parę słów poproszę Panią Dorotę Kinal, dyrektor Departamentu Edukacji i Nauki Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego.
Proszę Państwa, szósty raz Noc Zawodowców w Rawiczu. Ja po raz drugi jestem tutaj obecna, bardzo mi miło. Bardzo się cieszę, że przyjęliście wszyscy Państwo zaproszenie na to wyjątkowe wydarzenie, bo to jest tak naprawdę tradycja. Tradycja, która wpisuje się w każdy pierwszy piątek października i tą imprezą, uroczystością, wydarzeniem rozpoczynamy tak naprawdę spotkanie z rynkiem pracy, z pracodawcami, z całym otoczeniem gospodarczym w danych subregionach po to, by pomóc młodym ludziom przy wyborze kolejnej ścieżki edukacyjnej, wyboru zawodu.
Więc życzę wszystkim jak najwięcej wrażeń pozytywnych, dużo wiedzy, dużo doświadczenia. Rozmawiajcie, nie bajcie, nie bójcie się podchodzić do stoisk, pytać. Pytajcie również swoich koleżanki i kolegów już, którzy są naszymi uczniami, oni wam wszystko powiedzą i cóż, no niech się dzieje, tak? Nie będziemy przedłużać. Dziękuję bardzo.
Ja mogę Adamowi pogratulować i Kubie tego, że ten budynek rok temu został oddany do użytku. Zwróciłem się w ten sposób, bo się znamy. Ale same mury to jeszcze nie szkoła. Antoine de Saint-Exupéry w swojej pięknej książce Mały Książę powiedział, że to, co najważniejsze, nie jest widoczne dla oczu. A potem pisał dalej: oswoić to podać rękę, to podzielić się dobrem, to być z innym, kiedy potrzebuje i nie tylko. I dalej, kiedy już coś oswoiłeś, to wiedz, że trzeba za to wziąć odpowiedzialność. I to jest ta, w moim odczuciu, najważniejsza część szkoły, bo tu budujemy relacje, tu uczymy się człowieczeństwa, tu wchodzimy w świat dorosłych I wam młodym życzę, byście takich pedagogów na swojej drodze spotkali.
I takim efektem tej naszej dużej współpracy, no to na przykład w Rawiczu są takie dwa wielkie projekty. Jeden projekt to modernizacja szpitala, panie starosto, prawda? Pewno nie życzę nikomu tam być, ale jak idziecie, to widzicie, że tam jest dzisiaj inna jakość. A drugim przykładem to jest tutaj modernizacja szkoły. Ale tej modernizacji by nie było, zapewniam Was, ani inwestycji w siedmiuset szkołach w województwie wielkopolskim, w siedmiuset, gdyby nie środki z Unii Europejskiej. Dużo jest teraz dyskusji o tym, czy w tej Unii warto być.
Ale najbardziej się cieszę, proszę Państwa, że jest to szósta edycja Nocy Zawodowców. I tak jak moje przedmówczynie i przedmówcy na pewno powiedzieli, w dniu dzisiejszym ta Noc Zawodowców odbywa się w Lesznie, w naszym regionie tutaj leszczyńskim, w Lesznie, w Rawiczu, w Grabonogu oraz w Kościanie. Centrum Wsparcia i Rzemiosła Kształcenia Ustawicznego z regionu tutaj leszczyńskiego przybliża wraz z pracodawcami, którzy są zrzeszeni w cechach rzemiosł różnych, zawody rzemieślnicze. Są to zawody, gdzie nauka teoretyczna odbywa się w szkołach branżowych pierwszego stopnia, a praktyka odbywa się w zakładach rzemieślniczych.
Dziękuję. Drodzy Państwo, bardzo trudne zadanie przede mną. Ja po prostu powiem, że w imieniu dyrekcji, nauczycieli i uczniów witam serdecznie i życzę udanego wieczoru. Dziękuję.
Dzień dobry. Samorząd województwa wielkopolskiego bardzo dużą wagę przywiązuje do kształcenia zawodowego. Wiadomo, że takim skutecznym sposobem kształcenia jest tak zwane kształcenie dualne, gdzie kwalifikacje zawodowe nabywa się u rzemieślników. I już w dwa tysiące siedemnastym roku w Sejmiku podjęliśmy uchwałę o utworzeniu w, w naszym całym regionie pięciu centrów wsparcia rzemiosła. I jednym z takich centrów jest centrum w Lesznie, które działa tutaj na terenie byłego województwa leszczyńskiego. I zadaniem tego centrum jest zachęcanie do kształcenia zawodowego, zachęcanie do pójścia do pracy, do rzemiosła, kultywowanie rzemiosła. I jedną z takich form przybliżania kształcenia zawodowego jest zaproponowana przez Departament Edukacji Urzędu Marszałkowskiego taka forma Noc Zawodowców.
Ma ona na celu właśnie takie luźne, swobodne spotykanie się nauczycieli, młodzieży kształcącej się w szkołach zawodowych z ewentualnie z kandydatami do pracy w szkolnictwie średnim.
Szanowni Państwo, witam serdecznie. Ja wraz z naszą delegacją z powiatu tatrzańskiego przybyliśmy tutaj do Rawicza na tę noc zawodów ze względu na to, że współpracujemy z powiatem rawickim. W najbliższym czasie zostanie podpisana umowa partnerska, chociaż od lat już jesteśmy razem. Serdecznie nam jest miło, że możemy tutaj razem z Wami być. No i cóż, mam nadzieję, że to wszystko, co, co tu się u Was dzieje, pomoże młodym ludziom, by w przyszłości stali się dobrymi fachowcami, pracownikami, no i żeby służyli dobrze naszej ojczyźnie.